Slang wojskowy 8. Czyli wiadomo, jak w każdą niedzielę jedziemy z tą serią. Pierwsze to tak, wóz. No na wozie się nie da jeździć, da się na nim spać, bo wóz to łóżko. Taka ciekawostka, wóz można odpalić. Na pewno kilka osób będzie wiedziało, o co chodzi, więc możecie opisać w komentarzach. Druga sprawa, może nie slang, bardziej takie powiedzenie. Chujowo, ale jednakowo. No wiadomo, w wojsku wszystko musi być jednakowe, więc na takim przykładzie wam opiszę. Wyobraźcie sobie taką zimę, jest, nie wiem, piździ, uszy wam chce urwać od zimna, stoicie w beretach. No i dowódca mówi, że możecie ubrać czapki. I okazuje się, że jeden z was tej czapki nie wziął. Więc chujowo, ale jednakowo wszyscy czapki zdejmują. Proste, wszystko musi być tak samo. Czy buty ustawione przed salą, czy umundurowanie na apelu. Chujowo, ale jednakowo. No i trzecie to podeszwa. Podeszwa to po prostu kawał mięcha na stołówce. Obserwujcie i lecimy z tym dalej.